Cześć, witam na kanale infouprawa. Moje borówki jeszcze plonują, ale tych zbiorów już jest coraz mniej. Już malutko zostało. Pielęgnacja mojej ukochanej borówki, no to to jest według mnie kilka ważnych etapów. Choćby cięcie, oczywiście nie teraz, nawożenie wiosenne, ale teraz po zbiorach w sierpniu i lub we wrześniu. Czeka mnie kluczowa względem odporności krzaków na choroby, względem lepszego przygotowania się do zimy, względem lepszego startu wiosną, pielęgnacja. Posłuchajcie więc, jak ja polecam pielęgnować borówki po zbiorach. No i tutaj krótko zapraszam do zakupu moich produktów. Mam dwie książki o uprawie warzyw. Zapraszam na infouprawa kropka p l i na Allegro. Teraz są dobre promocje na zestawy. No i dziękuję Wam za tak bardzo dużo zakupionych książek nawet teraz. Robiłem już odcinek o nawożeniu borówki latem. Wspomnę też o tym pod koniec tego filmu, bo to jest no, według mnie bardzo ważna pielęgnacja po zbiorach. Najpierw jednak co jeszcze teraz, jak macie borówki. U mnie borówek w tym roku było mnóstwo. Mniej niż choćby w poprzednim roku, ale po tych mrozach wiosną były obawy, że no mogą być słabe zbiory, a nawet może tych zbiorów nie być. Udało mi się te krzaki uratować, no one pięknie odbiły. Oczywiście straciły część plonów, ale no i tak świetnie zaplonowały. No i jak oglądacie ten filmik nie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, tylko w kolejnych latach, no to wiedzcie, że w tym roku były mocne mrozy, które u niektórych sprawiły, że nie mieli plonów, a wiele osób, w tym ja, miało tych plonów po prostu mniej. To był najgorszy rok dla borówki od lat. No ale borówki u mnie ładnie zaplonowały, zadziałała tutaj letnia woda, no i no w miarę, w miarę ciepła, no i też stymulator wzrostu. Robiłem o tym odcinki, więc nie będę tutaj powtarzał. Teraz mam jeszcze zbiory, ale mogę je stracić w sporych ilościach. I dlaczego? Bo po pierwsze już niektóre borówki za długo są dojrzałe na krzaku. Po prostu nie mamy jak ich przejeść. No też w tym roku zauważyłem, że dużo szybciej te, te owoce spadają z krzaków niż w poprzednich latach. Taki jest ten rok dziwny. No zebraliśmy bardzo dużo, podzieliliśmy się z innymi, w tym też z ptakami, bo ptaki też sobie pojadły, a nawet tutaj z szerszeniem, a tych zbiorów jest dalej naprawdę sporo. No i teraz no, dla nas jest tutaj ważne zadanie, czyli wyzbierać te wszystkie dojrzałe borówki. Wszystkie. Zostawić tylko te niedojrzałe. To zebranie wszystkich dojrzałych borówek sprawi, że krzak już nie będzie skupiał uwagi na tych wszystkich owocach, tylko właśnie na tych niedojrzałych, dzięki czemu no między innymi szybciej one dojrzeją. A na tym mi też zależy w kontekście pielęgnacji po zbiorach. Bo gdy zakończą się wszystkie zbiory borówki, to krzaki zostaną opryskane. Wiadomo, że muszą być liście i pryskamy na liście, ale tak. U mnie borówki kiedyś chorowały, miały między innymi ogromnie groźną chorobę, czyli zamieranie pędów. Ogromnie groźna choroba borówki. Poradziłem sobie z tym zamieraniem i moje borówki obecnie już nie chorują. To znaczy, no jakiś wiecie, pojedynczy listek tutaj zachoruje, jakaś plamka, tu, tu coś, ale to nie jest to duże. I to nie jest przez to, że ja borówki pryskam w sezonie, bo ja ich nie pryskam. Nie pryskam ich w sezonie. U mnie borówki nie były spryskane na choroby ani wiosną, ani latem. Ale Ja pryskam borówki po zbiorach i to jest dla mnie kluczowe. Bo jak jakaś choroba jest, wiecie, no jak jest tam ten, to my ją ze sporym prawdopodobieństwem zwalczymy, dzięki czemu nie powinna się pojawić masowo na krzakach w przyszłym roku, a jak się pojawi, no to tylko trochę i za rok znowu ją zwalczę. Przynajmniej tak powinno być. Czyli u mnie oprysk jest po wszystkich zbiorach, co jest według mnie świetne, no bo nie ma plonów, są czasami trochę lekko chore krzaki, usuwamy ewentualne choroby i znowu wiosną, czy też no w trakcie owocowania nie będę pryskał, a po zbiorach. I tak robię co roku, no u mnie to się bardzo dobrze sprawdza. No i wiem, że się rozgadałem, no ja jestem zwolennikiem takich konkretnych filmów, że krótko i na temat, że wiecie, to tutaj tak, ale to było dla mnie bardzo ważne, bardzo ważne wprowadzenie. Ja tutaj użyję środka o nazwie Switch sześćdziesiąt dwa i pół W G. Polecenie to nie jest oczywiście reklama płatna, ja nie mam współpracy z żadną firmą. Jest to środek na kilka chorób borówki, w tym na te bardzo groźne. I ktoś mi może powiedzieć, no, że to nie jest naturalny środek. I tak, no nie jest. Ale ja ten środek używam po zbiorach borówki. I ja nie mam chorób w sezonie. No wiadomo, tutaj wiecie, jakaś tam plamka, to co już powiedziałem, ale to nie jest takie, żeby się tym przejmować. Ja nie muszę pryskać borówki w trakcie sezonu. Moje borówki są zdrowe i pyszne. Pryskam je właśnie po sezonie. U mnie oprysk będzie tutaj raz, no jeżeli borówki wam mocno chorowały, to polecam dwa takie opryski w odstępie co około tak dziesięć do czternastu dni. I to jest dla mnie najważniejsza teraz pielęgnacja, bo jak są choroby takie, wiecie, mocne w sezonie, no to by trzeba było zareagować. No ja kiedyś nawet jeden krzak usunąłem, no bo miał takie zamieranie pędów, że usunąłem go dla dobra innych krzaków. A ja wolę spryskać sobie teraz po owocowaniu i mieć z głowy właśnie w, se- w sezonie, chociaż też podkreślam, że nie gwarantuję wam tego, że jak spryskacie, to tak będzie. Różnie oczywiście może być. Zamieranie, czy też, nie wiem, szara pleś i tak mogą się pojawić, ale według mnie prawdopodobieństwo znacznie spada. No i dobra, co dalej? Jaka następna pielęgnacja? Nie zapominajcie o podlewaniu, bo to też jest, myślę, że dosyć częste. Nie polecam robić tak, że no już jest po zbiorach, to już krzaków nie, nie oglądamy, nie pielęgnujemy. Ja w dalszym ciągu cały czas polecam obserwować krzaki, czy nie mają chorób i nie mają szkodników. Też szkodniki teraz mogą się pojawić. Już były wcześniej, ale też mogą się teraz pojawić. No u mnie tam parę gąsienic było, pozbierałem ręcznie, to tam żaden, żaden problem. Ten rok był dosyć dobry, jeśli chodzi o szkodniki, to znaczy na borówce ich u mnie tak nie było. No i cały czas polecam te krzaki podlewać. Już nie aż tak intensywnie jak podczas owocowania. No borówki potrzebują najwięcej wody, gdy kwitną i gdy owocują, ale teraz szczególnie latem tej wody też one potrzebują. Można załóżmy, wiecie, zmniejszyć podlewanie, no podlewać dwa razy mniej, ale i tak trzeba podlewać, bo teraz borówki już się budują pod przyszłoroczne plonowanie. One jeszcze rosną, one się przygotowują do zimy i one wody potrzebują.
U mnie to było tak dziesięć do dwudziestu litrów wody krzak na, no, codziennie, jak borówki właśnie owocują. Dalej tak właśnie jest. Też to zależy od tego, bo jak jest pochmurno, wiecie, czy też pada, no to borówek oczywiście nie podlewam, więc to jest z tym różnie. To nie ma tak, że cały czas jest codziennie po tyle i tyle litrów. No ale po zbiorach to będzie tej wody oczywiście mniej. Latem połowa z tego załóżmy, czy to też no, co kilka dni, a potem jesienią jeszcze rzadziej. Ale mi się fajnie mówi o tej borówce, ja lubię właśnie te boróweczki bardzo. No i w tym przygotowaniu pomaga też nawożenie, w przygotowaniu się, wiecie, pod przyszły sezon. Robiłem o tym filmik, więc tutaj tylko w skrócie. Jak odpowiednio zadbacie o borówki, to one jeszcze lepiej będą, no teraz rosły, lepiej przetrwają zimę, lepiej zaczną sezon w przyszłym roku, dzięki czemu powinno być wyraźnie lepsze plonowanie. No u mnie silne krzaki lepiej zareagowały na te niekorzystne wiosenne warunki. No zawsze tak jest, czy to tutaj, czy też wam mówię o tym, o warzywach. Warzywo silne to lepiej znosi nawet choroby, czy też szkodniki. A ja mam z borówkami porównanie z krzakami, no, które były dosyć blisko moich. No i one dostały w kość. U kilku osób właśnie to widziałem na działkach. Wiecie, że one takie gorsze ten, a moje jednak dobrze sobie z tym poradziły. Więc warto dbać nie tylko o borówki, ale też o inne rośliny i potem są dobre efekty. No i w sierpniu, niezależnie od tego, czy jeszcze owoce są, czy ich nie ma, polecam nawożenie nawozem jesiennym. Są takie nawozy jesienne zakwaszające glebę. Nawóz jesienny to taka nazwa, no, że niby na jesień powinno się go dawać, a tak naprawdę to bardziej latem. Od sierpnia według mnie jest dużo lepiej. Dużo fosforu, potasu to tak między innymi. To przygotowuje właśnie krzaki lepiej do zimy, te, ale nie tylko ten fosfor i potas. Te pędy lepiej zdrewnieją, też to, co mówiłem właśnie już przed chwilą. No do każdej borówki polecam takie nawożenie, czy to posadzona w tym roku, czy pięć lat temu. Jak było z nawożeniem wiosennym, gdzie powiedziałem, że, że tutaj na przykład mniej, tutaj nie polecam i tak dalej, tak tutaj zawsze to nawożenie jesienne polecam. Nawożenie jednokrotne, ewentualnie dwukrotne w odstępie miesiąca, jak krzaki są takie, wiecie, gorsze i też jak ich nie nawoziliśmy w sezonie. Czyli sierpień, wrzesień. A jak oglądacie ten filmik we wrześniu, no to po prostu raz dajcie we wrześniu. No i dobre nawozy jesienne do roślin kwaśnolubnych to mają firmy Florowit i też Ogród Start. Nawożenie i zakwaszanie gleby, bo też zakwaszanie gleby jest bardzo ważne. No i nie obawiajcie się nawożenia jesiennego, takie nawożenie jest według mnie bardzo istotne. Krzaki są silne, odpowiednio odżywione, a owoce pyszne. No i ja jeszcze muszę poodchwaszczać borówki, to też jest bardzo ważne, bo nawet maliny nam weszły w kilka krzaków. No już część krzaków jest odchwaszczona, ale trzeba jeszcze nad tym popracować. No i dziękuję Wam za uwagę. Lubię o tych borówkach rozmawiać, to moje ulubione rośliny owocowe, jeżeli chodzi o samą uprawę. No i też lubię sobie, wiecie, tak iść do, do krzaczka, pozbierać, pojeść sobie właśnie tak na bieżąco. No ale nic. Zapraszam do oceny tego filmiku, do subskrybowania kanału infouprawa. Pozdrawiam Was. No i powiem jeszcze tutaj jedno, że no jeszcze w tym roku <laughs> Będzie u mnie odcinek z pielęgnacji trochę zaniedbanej plantacji borówki, gdzie Wam pokażę, co robię. I też będzie sadzenie nowych borówek. No, a tutaj się bardzo cieszę, więc będzie jeszcze, no, może trochę część lata, ale też jesień borówkowa. Dzięki i pozdrawiam.